Shalom i dzień dobry. W tym tygodniu czytamy Paraszat Kedoszim, zaczynająca się od dziewiętnastego rozdziału Księgi Kapłańskiej. <clears throat> I początek tej parszy jest może jeden z najbardziej znanych początków parsz w ogóle. Kedoszim tihyu ki kadosh ani Hashem Elokechem. Normalnie tłumacząc, normalnie tłumaczono jako bijcie święci, bo ja, Hashem, wasz Bóg, jestem święty. No i to jest troszeczkę tak ciężkie do zrozumienia, no jak, jak możemy my być święci, tak jak Hashem jest święty? O co chodzi? Tutaj mam dla Państwa może szokującą nowość. Słowo święty w tym sensie, który on ma po polsku, po hebrajsku nie istnieje. <clears throat> Słowo święty, aczkolwiek teraz przechodzę z polskiej um, filologii do, do angielskiej, słowo holy po angielsku pochodzi od hallow albo od halo, coś, co jest no pozanaturalne, coś, co jest jakby gdzieś tam, nie tutaj na tej ziemi. I tak oczywiście również są asocjacje przeciętnego człowieka, kiedy ktoś mówi, że coś jest święte, to jego konotacja, że to jest coś poza tym normalnym tutaj. Jest jakby to normalne i jest to święte. I dlatego również z przykrością czasami znajduje się, że ludzie, znaczy czasami widać, że ludzie mogą em, no, naśmiewać się nad tym, że coś może być święte, no skoro y, już z założenia jest to coś, co jest poza tym normalnym tutaj. No i, i człowiek żyje przecież w tym normalnym tutaj, y, jemu albo jej powiedzieć, że, że to, co ty żyjesz tutaj, to jest jakoś tak, no to jest jak to tam jest, ale, ale to, co jest święte, to, co jest super dobre, to jest zupełnie coś tam poza tym, poza tej twojej rzeczywistości, no to, to tworzy z przykrością u człowieka taką reakcję, że aha, tak, to ja, u mnie nie jest wystarczająco dobrze, no to u ciebie nie jest wystarczająco dobrze, no i człowiek zaczyna się naśmiewać w ogóle na całej tej koncepcji. Ale tutaj po hebrajsku, tak jak powiedziałem, słowo święty nie istnieje, słowo kadosh nie oznacza święty. <clears throat> Po hebrajsku każde słowo ma swój korzeń I jeśli znajdzie się inne słowo, które ma bliski korzeń, albo nawet ten sam korzeń, który ma dane słowo, no to wtedy to oznacza, że te dwa słowa coś o siebie e, nauczają, że jest jakieś wspólne znaczenie. Tutaj mamy kuf dalet shin, kadosh. Mamy dwa bardzo bliskie słowa do tego, kaf taf shin. Ja, ja zużyję te same samogłoski. Po hebrajsku samogłoski nie są literkami, więc to, że tak powiem, nie ma znaczenia, jakie samogłoski by nie byli, no ale używając kadosh jako ta mala, również z, z, liter, z literków kaf, taf, shin moglibyśmy stworzyć słowo katosh, a również z literków gimel, dalet, shin słowo gadosh. Więc no nie trzeba być filologiem, żeby słyszeć, że oczywiście kadosh, katosh, gadosh, te trzy są, no, są bracia. I co oznaczają te inne dwa? No bo jedne, no to kadosh, powiedzieliśmy, że to jest święte, albo to nie oznacza święty, no nie wiadomo. Te drugie dwa mają znaczenia bardzo prozaiczne. Gadosh, czyli gimel dalet shin, oznacza, nie wiem, czy taki czasownik po polsku istnieje, snopkować. Po tym, że rolnik ścina zboże, które rośnie, i przed tym, że on to może mielić do mąki, no to on może, musi stworzyć snopki. On nie może przecież je, mielić kłos za kłosem, no bo by wyszło by tak mało, taki pył by wyszedł i by to od razu wydmuchało, i, znaczy wiatr to by od razu by wziął i już nic by nie było. Trzeba zrobić snopki, aby potem mielić te kłosy, że tak powiem, dużo razem i stworzyć mąkę. I więc ten czyn snopkowania jest gadosz, a również katosz, to znaczy te kaftafshin, też dźwięk, tworzy dźwięk prawie że identycznie ten sam co kadosz. Kaftafshin to jest to, co rzeźnik robi, kiedy już no, zabił krowę, no to ale nie może przecież sprzedawać pół krowy i ćwierć krowy, musi przecież pokroić i, i również bić tego, to mięso, aż to nabierze taką formę, którą człowiek będzie chciał kupować. I te krojenie i, i bicie mięso do formy, które są, no, że tak powiem, społecznie używane, to jest katosz.
I teraz więc widzimy pewien, można powiedzieć, pewien temat między tymi dwoma różnymi słowami. Snopkowanie <clears throat> z jednej strony, a krojenie z krowy na mięso z drugiej strony mają wspólny mianownik. A mianowicie chodzi o połączenie coś ze swoim celem. <clears throat> Zboże mamy, ale jeśli nie zrobimy snopki, no to nie, nie, to nie potrafimy zrobić z tego mąkę. A przecież cel jest, żeby była mąka. Krowę zabiliśmy, no ale przecież cel nie było, żeby tutaj leżała krowa zabita. Cel było, żeby usmażyć sobie kawałek mięsa. No, to trzeba zrobić ten katosz. To tam trzeba zrobić to, tu trzeba zrobić to. I wychodzi na to, że idea tym słowem, albo raczej tym korzeniem w języku hebrajskim jest połączenie coś ze swoim celem. I tutaj wchodzimy więc to słowo kadosz, to co błędnie jest tłumaczone jako święty. Nie święty, bo święty to myślimy, że to jest coś poza, coś niezwiązane z tym, coś przeciwstawione do, do naszej, jeśli ta rzeczywistość, w którą ja jestem teraz, jest ta fizyczna, ta materialna, no to ktoś by powiedział, że no ona jest przeciwstawieniem do jakiejś tam, jakiejś tam rzeczywistości świętej. No być może, jeśli mówi się o słowo święte, ale kadosz nie ma nic z tym wspólnego. Kadosz chodzi o połączenie coś ze swoim celem. Judaizm nas naucza, że świat jest w zasadzie rzeczy światem duchowym. To jest prawda, że, że to wszystko tutaj na przykład to jest telefon komórkowy. To jest coś fizyczne, coś materialne. Ale w zasadzie rzeczy to jest również iskra duchowości. Tylko że ja ją nie widzę, no bo ja widzę tylko świat materialny. Ale ja czuję gdzieś tam głęboko, że jest coś poza tym światem materialnym, że jest coś głębszego, jest coś duchowego. I skoro wszystko, co istnieje na świecie, skoro świat materialny jest w pewnym sensie jakby odbiciem lustra do świata duchowego, jakby funkcjonuje jako skorupka dla świata duchowego, no to konsekwencja by była, że kiedy ja używam te wszystkie materialne i fizyczne rzeczy, które ja używam w moim codziennym życiu, to mi się tylko wydaje, że moje życie jest materialne i fizyczne, ale w zasadzie rzeczy ja robię coś duchowe. Do, robię coś duchowego, bo wszystko, co ja ruszam, jest duchowe. Tylko że ja nie wiem, jak to jest duchowe.
No bo to ja nie widzę, ja widzę tylko materię. A tutaj z drugiej strony przychodzi Tora, przychodzi wszystkie nakazy w Torze i nauczają mi, jak stosować ten, że tą duchową stroną albo tą, tą esencję duchową, którą, która jest w tym świecie. Więc chodzi o połączenie coś, więc w tym sensie coś materialnego, ze swoim celem, ze swoim w tym sensie celem duchowym. No i to jest to, co mówi tutaj Hashem do narodu żydowskiego, Kedoszim tihiyu, wy macie być kadosh. Wy macie, macie być tacy ludzie, że wszystko, co wy robicie, ma być łączenie to materialne, co wy macie, obojętnie co by to było, nawet telefon komórkowy, z celem duchowym, który istnieje w każdej rzeczy. Wy macie na tyle to robić, że to um, jakby wy macie być kedoshim. Tak, jeśli człowiek robi coś bardzo, bardzo dużo i bardzo dobrze, no to w, w końcu się mówi, że on jest um, no, no nie wiem, mówi się, że on ma złote ręce, tak? Dlaczego? Że on nie ma złote ręce. Nie, ale chodzi o to, że on tak dobrze pracuje rękami, cokolwiek on by nie spróbował, nie dotknął, już od razu naprawi, załatwi, zrobi. On ma złote ręce. Tak samo tutaj Tora mówi, Kedoszim tihyu. Wasze, wasze życie ma być tak pełne łączenie, łączenie coś ze swoim celem, który Tora wyznacza, że wy macie być, wy macie jakby być ze złotymi rękami, jakby byliście sami Kedoszim, ki kadosh ani Hashem Elokechem, bo kadosh jestem ja, Hashem, wasz Bóg. W jakimś, w jakimś sensie Hashem jest kadosh, Hashem stworzył nas <clears throat> i stworzył ten świat i stworzył tą możliwość dla nas, żeby tworzyć te łączenie, żeby, żeby, żeby połączyć pomiędzy materią i, yy, i duchem, która jest w tej materii. No i w, i w tym sensie, z naszego punktu widzenia, patrząc na Hashem, no to Hashem jest ostatecznością Kedusza. Tak? On jest y, ostatecznością Kadosh, połączeniem, że, że, że tak powiem, Chwałę Hashem jest w całym świecie, cały świat mówi o chwałę Hashem, a pomimo tego rozumiejąc, że jednak tą, ten świat, który ja widzę, może on jakoś reflektuje chwałę Hashem. Patrzę na, na, na nieba, na ziemię, na jeziora, na góry i tak dalej, ale przecież ja rozumiem, że wszystko to jest jednak jakby nic w porównaniu do tej esencji, która jest jeszcze głębsza niż to, co ja widzę. No ale właśnie ja patrzę na Hashem i mówi, i mówię, twierdzę, tak, Hashem, no to jest ostatecznością, the ultimate Kadosh. Dlatego, że stworzył możliwość, żeby, żeby wziąć coś, w którym niby, w którym nie widać, że jest Hashem, że jest coś duchowe, że jest jakiś cel, ale jednak połączyć to ze swoim celem i zrobić z tego coś, co jest Kadosh. I więc jest to może najszerszy nakaz całej Tory, Kedoszim tiyu, byjcie Kedoszim. Jest to może największy, najszerszy, najszerszy obowiązek możliwy, dlatego że w nim wszystko wchodzi, ale jest to również pewnym wyzwoleniem. Kiedy człowiek faktycznie rozumie, że wszystko, na co on patrzy, wszystko naokoło niego jest potencjalnie kadosh. On rozumie, że nie chodzi o to, że on musi rzeczy odrzucać. On musi tylko znaleźć, jak zrobić z nich czegoś, co jest kadosh. I tak Talmud nawet nas naucza, że nawet tą, te różne przyjemności, które są w Torze zakazane, <clears throat> jak na przykład wieprzowina, to Talmud nam mówi, że jest jakaś ryba, która się nazywa shibuta, tam gdzie głowa tej ryby, czy może to jest jakieś inne zwierzę, jest koszerne oczywiście ryba, ale również smak podobny ma do wieprzowiny. No dzisiaj my wiemy jeszcze bardziej, dzisiaj można sojową wieprzowinę kupić, dzisiaj można kupić rzeczy, które są koszerne, ale które sztucznie y, zrobili, że oni smakują, jakby to było wieprzowina. No bo mówi nam Talmud, to nie, że Hashem chciał nam zabronić przyjemności smak wieprzowiny, ale nie jedząc właśnie tą wieprzowinę. Tak? Można było ten sam smak gdzieś indziej znaleźć. <clears throat> I poprzez takiego kanalizowanie, poprzez tego, że człowiek mówi, ok, Hashem z jednej strony wszystko dla mnie stworzył, dla mojej przyjemności, ale żeby ja nie byłem, jakby to powiedzieć, no zwierzętem, to znaczy no w cudzysłowie, żeby ja, żeby ja zrobiłem ze swojego życia czegoś, co jest kadosz, żeby ja zrozumiałem, że w moim życiu celem jest, żeby ja łączyłem moją rzeczywistość materialną z, tą, z tym celem duchowym, która w, w niej jest. Dlatego pewne przyjemności, jak na przykład mięso, to nie wszystkie mięso będzie koszerne. I wśród to mięso, co jest koszerne, no to tak będzie, a tak nie będzie. Również to mięso, co jest koszerne, ja nie mogę mieszać z mlekiem, no i tak dalej, i tak dalej. A dla każdej przyjemności, która jest zabroniona, to jeśli ja poszukam wystarczająco, to ja znajdę alternatywę dla, dla otrzymywania albo dla nabywania tej przyjemności, ale dozwoloną drogą. Drogą, która by pozwalała do tworzenia tej kedusza. No bo całe moje życie, jeśli ja to faktycznie rozumiem i zrozumiem, to całe moje życie to nie jest jarzmo, tylko to jest okazja. Ja cały czas mam możliwość do stworzenia kedusza, do stworzenia, no powiedzmy, świętość, ale nie w sensie odrzucającym czegokolwiek, tylko kedusza w sensie połączenia pomiędzy to, co jest materialne i to, co jest poza tym, co jest materialne, to, co jest w tym, co nie widać, ale co jednak tam jest. No i to jest taka ogromna okazja i taka ogromna przyjemność, że już lepiej sobie nie można wyobrażać. Shabbat shalom, dziękuję.